Witamy ze stadionu, na którym za moment rozpocznie się spotkanie od dawna zakreślone czerwonym flamastrem w kalendarzu każdego kibica. Przed nami wielki finał Pucharu. Ja nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność skomentować to spotkanie w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
Zatem doczekaliśmy się. Przed nami wielki finał, a nic nas tak nie kręci w tym sporcie jak właśnie mecze o trofeum. Ciekawe, czy w związku z tym zobaczymy piękną grę ofensywną i festiwal bramek, czy jednak pojawi się doza kunktatorstwa, przyczajenie za podwójnymi zasiekami i trudne do oglądania piłkarskie szachy. Tak czy siak, mamy tu najlepszych zawodników całych rozgrywek. Można się więc spodziewać, że to będzie spotkanie godne finału.
Oto skład pierwszego zespołu na to spotkanie. Zespół zagrał ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Teraz widzimy skład drugiej z dzisiejszych drużyn. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę, jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Miar. No i odjechał teraz z piłką. Szansa! Będą prowadzić! Nie ma! Obronił ten strzał. Centra w pole karne. I ponownie stały fragment gry.
Na jedenasty metr z rogu. To trzeba było zrobić lepiej. Bardzo dobra, pewna interwencja bramkarza po tym uderzeniu z dystansu. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Wybicie i po groźnej akcji. Dobra teraz interwencja. Dobra presja teraz. Mają piłkę. Będzie dobra okazja bramkowa. Jeszcze mogą szukać dobitki. Uspokaja teraz sytuację. Mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale. Teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Za chwilę wznowią z autu. Wychodzi na pozycję. Uwaga, wciąż może być gol. Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Ale może teraz będzie szansa. Tak, proszę Państwa, piłka w siatce. Zwiększają prowadzenie, a kibice gotują się już do mistrzowskiej fety.
Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Bramkarz mógł się tutaj zachować lepiej. Piłka wpadła przy krótkim słupku.
dwa do zera. Gramy dalej. Ładnie rozpoczyna teraz akcję. Świetny teraz dribbling. Wciąż idzie na bramkę. Świetnie teraz zablokowana próba dośrodkowania. No, gdyby to doszło, to kto wie. I korzyść nie okazała się jednak żadną korzyścią. Dlatego wracamy do tamtego przekroczenia przepisów. Słuszna decyzja. Mamy rzut wolny. Zobaczmy, czy mają jeszcze jakieś siły na te dwie dodatkowe doliczone minuty. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Strzał z daleka! Strzela, ale obok bramki. Może innym razem.
Od pierwszego gwizdka grają naprawdę dobrą, efektowną piłkę, stwarzają mnóstwo okazji, mają tak zwany dzień konia. Dlatego te statystyki raczej nikogo nie zaskoczyły. Rywale są dziś bez szans.
Goodwin. Odważna i co najważniejsze skuteczna gra w obronie. Faul, gwizdek, wolny. Sędzia nie ma wątpliwości. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną.
Radzi sobie, dobra interwencja. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Sędzia widzi ten faul, ale jest korzyść. Gramy. Goodwin. Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. I strata piłki. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. No i fauluje teraz. Będzie rzut wolny. Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść.
Dobra decyzja, szczególnie dla kibiców, którzy nie lubią ciągłego przerywania gry.
Zagrywa na dalszy słupek. Tak właśnie należy wykonywać wślizgi. Dobre przejęcie piłki. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy.
I strzał na bramkę. Broni to bramkarz. A na dodatek przytrzymuje piłkę. Świetne zachowanie.
Strzał może nie powalał na kolana, ale przy takim też trzeba wykonać swoją robotę. Brawo!
Jest za linią obrony. Uwaga! Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną i... Tak jest! To już koniec! Ależ teraz wybuch radości! Co tutaj się dzieje? Co tu będzie się działo? Niesamowite ukoronowanie tylu miesięcy wysiłku.
Skaczą, radują się, ściskają. Co roku marzą o tym wszystkie ekipy w kraju. Co roku całe rozgrywki znajdują kulminację w wielkim finale i co roku mamy podobny wybuch radości. To się nigdy nie znudzi.
Bo i jak ma się nudzić, kiedy możesz się w taki sposób zapisać w historii krajowej piłki? Cały mecz za nimi, a oni skaczą tak, jakby dopiero wyszli na murawę. Naprawdę fantastyczna chwila dla wszystkich w tym klubie. Cudowny moment, bo właśnie o tym się marzy, gdy zaczyna się grać w piłkę. Już na podwórku każdy chciałby zagrać w wielkim finale i wznieść puchar.
To prawda, Tomku, nic w futbolu nie smakuje tak jak trofeum. A teraz wreszcie trafia w ich ręce i idzie w górę. Oto zdobywcy pucharu.
Widać teraz, ile to znaczy i dla drużyny, i dla całego sztabu. Piękny obrazek, Jacku.
Wiadomo, w pucharach zawsze jest jakiś element szczęścia, ale szczęściu trzeba pomóc, żeby potem cieszyć się nim tak jak oni.
Mają puchar, nikt im go nie odbierze. Przyszła pora, by podzielić się radością z fanami, którzy wiernie kibicowali im przez całą drogę do ostatecznego zwycięstwa.
To jest chwila wspaniałej integracji, to jest feta pod tytułem Puchar jest nasz. Każdy miał w tym udział i każdy teraz ma prawo się z niego cieszyć. To ważne, by boiskowe gwiazdy pamiętały o swoich kibicach. A taki puchar mówi, że było warto. Było warto ścierać gardło, zarywać noce, jeździć na wyjazdy. Oto nagroda.